Lub farmaceutą.
Witamy w dzisiejszym wydaniu InNews. Po ponad 2 miesiącach przygotowania nadszedł czas na rozpoczęcie wydania. Dzisiaj opowiemy sobie o nowej oprawie TVP Rozrywka i TVP Seriale, a także o nowej gotowej oprawie InTV Polska i rebrandingu kanałów. Na końcu polecimy jedną z czterech telewizji fikcyjnych i najwięcej będzie procentów, wtedy ta telewizja będzie polecana na rzecz wydania. To zacznijmy newsy. Pierwsze to TVP Rozrywka i TVP Seriale. 6 grudnia dostaliśmy na prezent od świętego Mikołaja TVP nową oprawę TVP Rozrywka i TVP Seriale. Oprawa TVP Rozrywka wygląda okropnie i płasko. Komentarze sugerują, że gorzej być już nie może, prawda? Jednakże TVP Seriale dostało dobrą ocenę, w której komentatorzy mówili, że pasuje tematycznie i całkiem ciekawo wygląda. To ogólnie tyle. Zobaczymy za rok, jaka nowa oprawa nas przywita. Teraz ostatni news, czyli nowa oprawa InTV Polska i rebranding kanałów. 3 stycznia zobaczycie nową zmianę w telewizji InTV Polska. Jest to zmiana oprawy, oczywiście. Dla InTV Polska dodaliśmy także nowe kolorystyki, takie jak pomarańczowy, fioletowy i jasno-niebieski. Dla InTV Kultura dodaliśmy elementy takie jak sztuka, występ na żywo, a także nowe logo. InTV Style jednak nie dostanie nowego loga i oprawy, ponieważ zakończyło nadawanie. Lecz na szczęście w dzień zmiany dołączy do nas prototyp InTV Style, czyli InTV 2. Na kanale InTV 2 pojawi się te same rzeczy, co na InTV Polska, lecz godzinę wcześniej. Taki Kanal Plus 1. InTV Polska i InTV Kultura będą emitowany ten oto spot, który właśnie będziecie widzieć.
InTV Polska zmienia się dla Was na nowo. Już 3 stycznia.
Dobra, więc wymyśliłem trochę na Jagodę TV, bo wy wybraliście, więc dobra, będę czytał. Polecam kanał Jagoda TV, ponieważ ma fajną oprawę, logo i fajne informacje. Polecam ją, bo ma dobry content i wspiera innych, pisząc w postach. Dziękujemy. Tylko tyle. Dziękuję za oglądanie InTV Polska News, pierwszego wydania naszych newsów. Dziękuję za oglądanie i życzymy Wam wesołych świąt. Bye.